Rozdział drugi. Odejście. Trzy dni później, w pobliżu wybrzeży Lordaeronu.
Minęły trzy dni, a ten prorok wciąż się jeszcze nie pokazał. Mam nadzieję, że nie popełniłem błędu, obdarzając go zaufaniem.
Wodzu, klany zbierają się zgodnie z twoim rozkazem, ale dotarcie do nas zajmie im trochę czasu.
Musimy więc natychmiast rozbić obóz. Chcę, żeby po przybyciu moi żołnierze mieli zapewniony wikt i schronienie.
Tak jest, wodzu.
Wojowniku, czy są jakieś wiadomości od Groma Hellscreama? Powinien już być tutaj wraz z klanem wojennej pieśni.
Nie, wodzu, już od pewnego czasu nie mamy żadnych wieści od Hellscreama.
Do diaska, Grom! Gdzie ty się podziewasz?
O, teraz mamy bazę. I główne zadanie to załóż bazę.
Mrugający przycisk na górze ekranu oznacza, że twój dziennik misji został uzupełniony o nowy wpis. Kliknij na tym przycisku, aby dowiedzieć się
Niespokojne.
Czego ty chcieć?
więcej o celach misji.
Trzeba więcej złota.
Bierzmy się do roboty.
Kiedy peon otrzyma polecenie wydobywania złota, automatycznie zacznie kursować pomiędzy kopalnią a twoim najbliższym wielkim holem. Tutaj masz kilku dodatkowych peonów. Aby zwiększyć
Nogal! Tabu.
ilość złota, które posiadasz, wyświetlona jest w prawej górnej części ekranu. Gdy peoni wracają do wielkiego holu ze złotem, powiększają jego zapasy.
Duchy są niespokojne.
O.
Teraz, kiedy masz już stałe dochody, powinieneś wyprodukować dodatkowe. Szkolenie jednostki zabiera trochę czasu. Jeśli zaznaczysz wielki hol, możesz zobaczyć wskaźnik postępów szkolenia w połowie dolnej części ekranu.
Bierzmy się do roboty. Za honor.
Gotów do pracy.
Wyślę go już tam. O.
Aby móc wyżywić większą populację, musisz zbudować dodatkowe legowiska orków. Dostarczają one pożywienia i pozwalają na wyszkolenie większej liczby jednostek. Aby zbudować legowisko, wybierz jednego z peonów. Teraz kliknij na przycisku wznoszenia.
Praca, praca.
Dobra, zakolejkowałem mu, żeby potem jeszcze zbierał drzewka.
Aby wznieść nowe budynki, potrzebujesz drewna z okolicznych lasów. Aby zgromadzić drewno, wybierz peona i kliknij prawym przyciskiem na pobliskim drzewie.
Dokładnie.
Trzeba więcej złota.
No, niech będzie.
Jestem wodzem. Lok Regar Nogal. Tak.
Okej, rozwalimy te gnole.
Gotów do pracy.
Tutaj mamy też wieżyczki nasze. Tu, tu i tu. Tutaj jest baza. Dobra, tu są gotowi do pracy. Już zbiera drewno. A jak tam idzie?
Jestem wodzem.
Trollowi?
Gotów do pracy.
Bez problemu.
Teraz, gdy twój peon został wyznaczony do zbierania drewna, zacznie automatycznie wędrować pomiędzy lasem i twoim najbliższym wielkim holem.
No i świetnie.
Gotów do pracy. Dobra, dobra.
Robię wojenny młyn, dzięki temu oni od razu będą dostarczali drewno do wojennego młyna. Nie będą musieli chodzić do wielkiego holu, żeby mi dawać drewienko. Niestety nie ma odpowiednika do kopalni złota, ale zazwyczaj to nie jest problem, ponieważ kopalnia się raczej nie rusza, ani nie trzeba chodzić dalej.
Czego ty chcieć?
To nie jest jakaś kopalnia odkrywkowa, która coraz dalej, dalej, dalej trzeba by było chodzić. Ale no cóż, niestety kończy się prędzej czy później. Raczej później niż prędzej.
Tak.
Bierzmy się do roboty. Tak.
Okej, to są kolejni, oni sobie śpią.
Dabu.
Ja mogę sobie pochodzić wokół nich.
Za honor. Tak.
On ma błyszczącą kulę.
Jestem wodzem.
Czyżby miał kompleksy? Nie wiem, ale zrobimy jeszcze trochę więcej peonów.
Czego ty chcieć? Gotowe.
Dobra.
Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
Tak. Super.
Dobra, dobra.
Potem jeszcze skocz tu.
Wojenny młyn pozwala na szereg modernizacji, które po opracowaniu pozwalają na ulepszenie Twoich jednostek. Zaznacz młyn, aby zobaczyć, jakie modernizacje są dostępne. Wszystkie dostępne usprawnienia pojawiają się jako przyciski na panelu dowodzenia wojennego młyna. Aby je opracować, kliknij na nim lewym przyciskiem myszki.
Super. Ulepszenie. Stalowa broń do walki wręcz. Zwiększa obrażenia zadawane w walce przez siepaczy, jeźdźców i taurenów. Na razie będziemy mieli jedynie siepaczy. A tutaj jeszcze stalowe pancerze, które poprawiają oczywiście pancerz u siepaczy, jeźdźców, taurenów, łowców głów, wiwern, katapult.
Gotów do pracy.
No dobra, robimy i to, i to.
Gotów do pracy.
Lok Regar Nogal.
Już niedługo będę miał następnych siepaczy. O, wyślę od razu do Thralla.
Wodzem.
Tam, gdzie ja sobie ustalę coś takiego.
Gotowe.
Proporzec. Tam będą chodzili.
Gotów do pracy.
Trzeba więcej złota.
Dobra.
Właśnie umieściłeś punkt zborny dla Twojej budowli. Za każdym razem, gdy jednostka z tego budynku zakończy szkolenie, będzie automatycznie
Trzeba więcej złota.
Chętnie.
podążać do tego punktu. Aby umieścić punkt zborny,
Trzeba więcej złota.
Gotów do pracy.
zaznacz jedną z budowli, w których mogą szkolić się jednostki i kliknij prawym przyciskiem w miejscu, gdzie chcesz ustawić ten punkt.
Trzeba więcej złota.
Duchy są niespokojne.
No dobra. O.
Kontynuuj produkcję siepaczy, aż osiągniesz wymagania misji.
Oddam życie za hordę.
Gotów do pracy.
Trzeba więcej złota.
Pięciu siepaczy nam potrzebnych. Dobra, więcej drewna nam już nie potrzeba.
Badania zakończone.
Ale siepaczy jak najbardziej.
Trzeba więcej złota.
Możemy zrobić jeszcze drugi budynek do siepaczy, wtedy będą
Tak.
Trzeba więcej złota.
szybciej robieni.
Ja to zrobię.
Ponieważ niestety jeden budynek do robienia jednostek może szkolić jedynie jedną naraz.
Trzeba więcej złota.
dwieście sześćdziesiąt.
Oddam życie za
Coś trzeba zrobić?
Dobra, z tego nie będę rezygnował.
Gotowe.
dwieście sześćdziesiąt.
Trzeba więcej złota.
Mm, tutaj gdzieś mogę zrobić.
Chętnie.
O. Jak słychać, chętnie on zrobi.
Tak. Ja to zrobię.
Dobra. Mam teraz już dwa budynki.
Trzeba więcej złota. Trzeba więcej złota.
No i gitens.
Jestem wodzem.
On jest wozem. Wozem? Wodzem.
Bierzmy się do roboty. Za honor. Tak.
No to chodźcie, chodźcie.
Za honor.
O.
Badania zakończone. Czego ty chcieć?
Duchy są niespokojne. Dabu.
Dobra, najpierw pojedziemy tego, potem reszta po kolei.
Lok Naroż. Przyszedł twój czas.
Hmm, zwój leczenia padł.
Jestem wodzem.
Niestety, ja tutaj nie wyekspię już nic. dwieście dwadzieścia pięć cały czas jest, tak jak było wcześniej.
Jestem wodzem.
Ale jak widzicie, wszystko co miałem w ekwipunku nadal jest w nim.
Dabu.
Gotowe.
Tak.
No dobra. Tutaj już nic ciekawego nie ma. Można iść tu.
Za honor.
Trzeba więcej złota.
Lok Regar Nogal.
No co? Tutaj wyżynka idzie pełną parą. Przychodzi też nam gotówka. Mamy tysiąc nawet. I co? Możemy jedynie rekrutować dalej.
Trzeba więcej złota.
Co będziemy robili, jak będziemy mieli więcej złota? A ołtarz burz służy do wskrzeszenia bohaterów, jak zginą.
Oddam życie za hordę. Ziup, ziup.
Duchy są niespokojne.
Dobra.
Jestem wodzem.
Twoi orkowie naruszyli układ o internowaniu. Schwytaliśmy już jednego z waszych dowódców. Jeśli się teraz poddacie, darujemy wam życie.
Wodzu, oni mówią, że złapali jednego z naszych dowódców. Może mają na myśli Groma.
Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli rzeczywiście schwytali Hellscreama, gorzko tego pożałują. Lok, Tar, Ogar! Dalej, moi wojownicy! Musimy przegnać ludzi!
Loktar Ogar znaczy wygrana albo śmierć. To jest oczywiście powiedzonko, którego stosują, żeby wzmocnić swoje morale podczas ataku. Czyli krzyk bojowy. Tak naprawdę ja nie muszę pomagać tym wieżyczkom, one bez problemu sobie poradzą.
Spójrzcie, niby płonie.
Dabu.
No dobra, pomogę. Nie będę taki. Przynajmniej żadna nie spłonie doszczętnie. Ale już wyślę tutaj kogoś. Co wy robicie tutaj?
Te parszywe człeczyny zostały zniszczone.
Przemieść Thralla i resztę swoich sił za most. Poszukaj tam Groma.
Dziękuję za taką wspaniałą sugestię.
Coś trzeba zrobić?
Tak, chodźcie tutaj, naprawcie to.
Praca, praca.
Jeden z twoich budynków został uszkodzony w czasie walki.
Tak.
Aby naprawić uszkodzone budynki, wybierz peona, naciśnij przycisk naprawy, a następnie kliknij lewym klawiszem myszki na odpowiednim budynku.
Dabu.
Thrall jeszcze mówi dabu. To jest dosyć dziwne z ust przywódcy, ponieważ to oznacza: słucham się rozkazu.
Duchy są niespokojne.
Dobra, ja tych wieżyczek tak naprawdę nie muszę rozwalać, ponieważ one w żaden sposób nie atakują, ani w zasadzie nic tutaj nie robią.
Tak.
No ale cóż.
Dabu.
Dobra. To jest dobry moment, żeby pokazać wam kolejną rzecz. O, użyję ponownie jasnowidzenia. To jest fajne, ponieważ na osiem sekund pokazuje część mapy dowolną. I tutaj mamy cmentarz, do którego w żaden sposób nie da się dojść. Tak naprawdę widać, że z tamtej strony, o tu, jest przejście normalne. Bo tutaj są klify.
Tak.
O. Tędy nie da rady przejść. Za to tędy pewnie tak. No dobra.
Dabu.
Chodźmy dalej.
Za honor.
Naszymi zielonymi wojownikami. Tak naprawdę orkowie kiedyś nie byli zieloni. Byli brązowi. A niestety zdarzyła się seria niefortunnych zdarzeń.
Dabu. Za honor.
No, są winni pewni i jeszcze tych winnych zobaczymy tutaj.
Tak.
No i niestety okazało się, że zmienili kolor razem ze swoim nastawieniem do innych ras. Ale o tym kiedy indziej.
Lok Naroż.
Dobra. W ruchu bram, tak?
Przyszedł twój czas.
O, świnia!
Bierzmy się do roboty.
Reprezentatywny członek ludzkiej społeczności nas powitał.
Dabu.
Dobra, tutaj mniej reprezentatywni.
Za honor.
Piechuwy.
Panie?
Jestem wodzem.
Ach. W takich metalowych puszkach to można łatwo rozwalić takich gości błyskawicami.
Oddam życie za Hordę.
Lok Regar Nogal.
Zaszokować można ich.
Tak.
Dobra. W takich skrzyneczkach jak te też czają się czasami przedmioty, warto je rozwalać, ale teraz już to by był overkill.
Dabu. Tak.
Dobra.
Za honor.
Tu nic nie ma, tutaj jest jeden, który myśli, że ma szansę. Spójrzcie. Honorowa równa walka.
Duchy są niespokojne.
Twoja armia stała się tak wielka, że jej utrzymanie wymaga przeznaczenia nań części twoich dochodów.
Jak widzicie, tutaj mamy teraz szamana.
Czym mogę pomóc?
Szaman atakuje z dystansu i może rzucić zaklęcie oczyszczenie na wrogie jednostki, aby je spowolnić.
Kiedy jednocześnie kontrolujesz wiele jednostek rzucających czary, czasem konieczne jest szybkie przełączenie się między nimi w celu rzucenia posiadanych przez nie zaklęć. Korzystając z interfejsu podgrupy, możesz to zrobić bez konieczności osobnego wybierania każdej z nich. Zauważ, że zaznaczone jednostki pokazane są w połowie dolnej części ekranu w postaci małych portretów. Jeden z nich podświetlony jest. Oznacza to, że należy on do aktualnie wybranej podgrupy.
Duchy są niespokojne.
Możesz przełączać pomiędzy podgrupami, naciskając klawisz Tab lub klikając na jednym z niepodświetlonych portretów.
Dabu. Tak. Za honor.
Spowoduje to uaktywnienie podgrupy i wyświetlenie jej zaklęć w panelu sterowania.
Dabu. Tak.
Dobra. Tak więc...
Dabu.
O co chodzi z tą żywnością? Otóż każda jednostka pochłania ileś żywności, żeby przeżyć. I niestety im większa żywność... O, już mamy pięćdziesiąt na czterdzieści.
Lok Regar Nogal.
czterdzieści to limit wyznaczony przez nasze o takie oto budynki. Legowiska orków. Każdy zapewnia dziesięć żywności. Generalnie limit w całej grze to jest dwieście. I on chyba jest do zedytowania edytorem, tak mi się zdaje. I każda jednostka pochłania ileś tam żarcia. I niestety im mocniejsza, tym więcej.
Duchy są niespokojne.
Chyba przy rekrutacji to widać. Tak, trzy. Siepacz.
Jestem wodzem.
I to niestety działa też tak, że są tutaj koszta.
Tak.
Mamy teraz małe koszta, czyli wszystko, całe nasze dochody i, z, i pieniężne, i drewno. Co wy się opędalacie tutaj?
Tak. Czego ty chcieć?
Będzie niestety mnożone razy zero przecinek siedem.
Dobra, dobra.
To robi, że jak się ma bardzo dużą armię, to się mało zarabia i ciężko potem sobie odbić i zrobić dużą kolejną, jak przegra się.
Duchy są niespokojne. Za honor.
Trzeba bardziej taktycznie myśleć.
Dabu.
Wodzu, odkryliśmy, gdzie trzymają groma, ale tego obszaru strzegą umocnione wieże strażnicze.
To je zniszczcie! Musimy uwolnić Hellscreama!
Generalnie Thrall raczej nie przypada za atakowaniem ludzi, ponieważ on widział od ludzi i najgorsze, co mają do zaoferowania, i najlepsze.
Dabu.
Tak więc raczej on unika atakowania ludzi. I najchętniej by chciał z nimi pokojowo żyć. No ale cóż, ludzie jak widzą zielone bestie, nie są tak pokojowo nastawieni, jakby się chciało.
Za Doomhammera!
Ej, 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 ej. Fu.
Bierzmy się do roboty.
A cóż, twa śmierć nie pójdzie na marne.
Za honor!
Tralla to może sobie atakować. Ale teraz już tego atakuje. No i kolejny zginął. Cóż, życie.
Nikt nie przeżyje.
Grom! Chodź tu!
Grom, czy wszystko w porządku?
Mam się dobrze, braciszku. Na szczęście zranili tylko moją dumę.
To świetnie, bo właśnie się stąd wynosimy. Na dobre odchodzimy z krain ludzi.
W końcu, za mną, mam pewien pomysł. <laughs> Możemy odpłynąć na statkach ludzi.
Doskonale, ale będziemy musieli zaczekać na resztę.
Horda się zebrała, wodzu. Czekamy tylko na twoje rozkazy.
A teraz ruszaj, młody tralu. Płyńcie na zachód, do Kalimdoru. Tam znajdziecie swoje przeznaczenie. Tam twój lud zapewni sobie zbawienie.
Kontynuujemy? Za moment. Widzieliście, gdzie leżał port Sojuszu, prawda? Patrząc na tereny WoWa, to musiało być gdzieś tutaj. Na pewno nie leżał dalej wzdłuż rzeki, gdyż tutaj jest wodospad. A skoro jesteśmy przy Darnhold, opowiem wam w telegraficznym skrócie, jak się wziął tam Thrall. Jest on synem Durotana, przywódcy wygnanego klanu Frostwolf. Durotan próbował nakłonić inne klany do zarzucenia demonicznej ścieżki. Niestety w rezultacie został zabity przez agentów Hordy. Wśród trupów znaleziono orka, dziecko. Zupełnie przypadkiem przygarnął je Edolas Blackmore. Nazwał kpiąco Thrall, czyli uwięziony, i wyszkolił na gladiatora ku uciesze tłumów. Na szczęście przy pomocy Tarety Foxton, ludzkiej kobiety, udało się Thrallowi uciec. Ucieczkę z Darnhold można zobaczyć w instancji Escape from Darnhold Keep. Polecam sprawdzić. Wkrótce Thrall stał się najpotężniejszym szamanem w Azeroth, zjednoczył pozostałości hordy, odbił uwięzionych w obozach orków i tak oto jesteśmy tutaj. Dobra, my tu pitu pitu, a orkowie muszą awaryjnie lądować.